Witam Was wszystkich na kanale Tarot z Planem Duszy w czytaniach na wrzesień. Na początek kilka słów na temat tego, co się dzieje. A mianowicie dzieje się tak, że będę jechała na urlop i to już niebawem, dwudziestego dziewiątego sierpnia. I dopiero wracam, będę w Polsce <laughs> na urlopie i dopiero wracam około piętnastego września. No i wówczas jest kurs Planu Duszy online. Dlatego jeśli macie jakieś tutaj chęci, żeby napisać do mnie, to proszę piszcie po urlopie, po piętnastego września, jeśli chodzi o czytania, indywidualne sesje z tarotem i wszelkiego innego rodzaju rzeczy. Książka, bardzo dziękuję, sprzedaje się w sensie przedsprzedaży. Niebawem będę wiedziała już dokładnie, kiedy będę mogła wysyłać te, te egzemplarze dla wszystkich tych, którzy książkę zamówili. Bardzo proszę o cierpliwość. Na pewno będą te książki we wrześniu wysłane. Także to tyle. I jeszcze na temat losowania, które mamy dwie talie tarota, które nadal są aktualne, dostępne na losowanie. Jeśli jesteście zainteresowani taliami, to bardzo proszę, weźcie udział, subskrybujcie. Jeśli osiągniemy w, we wrześniu piętnaście tysięcy, to losowanie będzie we wrześniu. Jeśli nie, to poczekamy, aż osiągniemy tą liczbę i wtedy będzie losowanie. Być może jeszcze jakaś inna niespodzianka, ale to przemyślę później, już po moim urlopie. Jeszcze chciałam przypomnieć o tym, że kurs odczytu planu duszy będzie się odbywał online na platformie Zoom. Wszystkiego można się dowiedzieć na stronie internetowej w w w kropka plan duszy kropka p l. Tam możecie też opłacić kurs, tam są informacje, co się będzie działo na kursie. I zapraszam wszystkich zainteresowanych. Stronę internetową pokazuję na ekranie wraz z adresem mailowym, żebyście wiedzieli, gdzie pisać. Jeszcze tylko przypomnę, że właśnie to będzie tak, że wszystko zostaniecie po piętnastego września, tak? Wszyscy ci, którzy zapisują się na kurs, dostaną wszystkie materiały i zaproszenie na Zoom e, około piętnastego września. Właściwie to tyle. E, jeszcze raz dziękuję Wam za komentarze, za to, że piszecie do mnie i jesteście zainteresowani czytaniami i pytacie o, o różne rzeczy. I to jest bardzo budujące i zawsze mi pomaga w mojej pracy, także to jest naprawdę świetna sprawa.
Życzę wszystkim bardzo udanego września i zaczynamy czytania. Witam wszystkie bliźnięta w czytaniu na wrzesień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zobaczymy, co tutaj jest w głównej energii, na co zwrócić uwagę, co jest istotne we wrześniu, jak to się potem jeszcze ułoży z innymi kartami. Ok, to zobaczymy. To ta karta. O, Rycerz Mieczy. Bardzo szybka energia działania, podjęcia działania. To jest jakieś tutaj ciśnienie, mamy dużo powietrza, mamy też jakąś, jakieś pomysły. To może być też ktoś, kto przychodzi do waszego życia, taki pełen pomysłów, pełen energii do działania, szybki. Dużo może ta osoba mówić, czasami pośpiesznie i, i też osądzać czasem. To jest taka zapalona głowa nieraz, która mm, po prostu zbyt szybko reaguje, tak? I to może być problematyczne, tak? Tutaj zbyt szybka reakcja i taka pogoń, taki pęd do czegoś, co jest jeszcze nie do końca może sprecyzowane, tak? Czasem oczywiście warto się pospieszyć, goniąc na przykład autobus, ale nie zawsze jest to najlepszy pomysł, więc zobaczmy, co jeszcze oprócz tego będzie tutaj na stole i jak to się tutaj poukłada dookoła. Jeszcze potasujemy troszkę, bo warto. Zobaczymy, co tutaj z tego wyniknie. Ok. To patrzymy teraz. To, co odchodzi, przychodzi. Buławy, miecze, kielichy, monety. To, co w głowie i wynik. A w tle mamy diabła. Karta diabła, która pokazuje, jakimi czasami marionetkami możemy być w teatrze, który się dzieje, tak? Jesteśmy przywiązani jakimiś sznurkami. Ktoś coś powie i my reagujemy. Ktoś coś zrobi i my reagujemy. Tutaj chodzi o to, żeby zobaczyć, jak środowisko czasami, jak nasze własne przekonania, które mamy w sobie i przywiązanie do materii nieraz powoduje, że robimy coś nieraz w ogóle wbrew sobie. Dajemy sobą manipulować.
No i idziemy wtedy w to tak właśnie, bez, bez takiego zdrowego dystansu. Po prostu mamy to zablokowane nieraz. Co tutaj dalej? Dalej mamy piątkę buław, która odchodzi do przeszłości. Tutaj jest jakiś niepokój albo jakieś takie skonfliktowanie, w sensie, że mogą, może być, mogą być różne pomysły właśnie. Ten rycerz tutaj to może być ten faktor, ta osoba może powodować, że tutaj dostajecie tak jakby takiego wiatru w, w, w skrzydła. W sensie takim, że jedna i druga karta tak mocno ze sobą współdziałają, że tutaj jedna drugą zasila, w sensie takim pomysłów, nakręcania się na jedno albo na drugie. Ogień i powietrze bardzo dobrze ze sobą idą i tutaj jest właśnie dużo takiej męskiej energii, takiego, takiej szybkości, tak, w tym, w, w tym, co robię czasami, taki właśnie pęd. A do czego pędzimy? Do zwycięstwa. I tutaj mamy wodę. I to już jest inna energia. To są wielkie arkana i tutaj mamy rycerza, osobę właściwie, która mm, potrzebuje odnaleźć równowagę w działaniu, potrzebuje podróży, doświadczeń i to być może jest Wam potrzebne w tym miesiącu, żeby się tak nakręcać, tak? To może być zespół, który ze sobą rywalizuje tutaj w tych pięciu buławach. Każdy ma swój pomysł. To nie musi być akurat negatywne, od, od, negatywny odczyt. Tutaj może to być bardzo pozytywne działanie, w sensie takim, że dążymy do sukcesu, do równowagi, do samodzielności, do odłączenia się od jakiejś zależności właśnie. W przypadku każdej osoby może to być coś innego. Możemy być zależni od pieniędzy, od pracy, od, od rodziców też czasami, od dzieci. Chociaż może to wydawać się dziwne, ale tak jest nieraz. Ta ich obecność w domu często jest taka właśnie uzależniająca, a potem kiedy opuszczają gniazdo, to już jest zupełnie inna historia, tak? Chcemy nadal im matkować albo załatwiać różne rzeczy za nich, tak? Także to może też być na ten temat. Jeśli chodzi o buławy, to mamy buławy w tej pozycji i to bardzo dobrze. I to są jakieś informacje i to jest też duża szybkość. Więc powiem szczerze, że coraz bardziej odkrywają się karty i zauważam, że jest tutaj jakieś, jakieś takie skupienie na tym, że albo będą przychodziły jakieś informacje, które będą naciskać, powodować, że będziecie musieli podjąć jakieś szybkie działania, będziecie reagować dosyć szybko, bo wymusi to jakby na was jakaś sytuacja, tak? Albo jakaś osoba.
Tutaj, jeśli chodzi o tą pozycję mieczy, to mamy akurat dwa kielichy i tutaj możemy powiedzieć, że wybieracie coś, co kochacie, być może jakąś spółkę, jakieś bycie z kimś, z kim dobrze Wam się współpracuje, czy to w pracy, czy to macie swój biznes, czy to w, pewnie w jakiejś takiej innej dziedzinie. To też jest jakaś harmonia tutaj i wybieranie takich myśli, które są bardzo pozytywne, bardzo harmonijne i takie skierowane w stronę miłości do bliźniego, tak powiem. Także bardzo fajnie tutaj, jeśli chodzi o, o te dwie pozycje. W związkach mamy króla buław. Król buław to jest osoba, która jest dojrzała, mądra. Wszyscy królowie, mamy ich w Chokma na drzewie życia i to jest mądrość, tak? Mądrość doświadczenia, które przeżyliście. Ale to jest też, może być osoba, właśnie ktoś, kto jest w waszej rodzinie. Może to być ojciec albo mama, ktoś, kto ma taką jakość, taką intensywność czasami w sobie. To też jest ktoś, kto doskonale wie, czego pragnie i co chce tworzyć w związkach, że tutaj chodzi mu o zrozumienie do partnera, o tworzenie jakiejś harmonii. I nie tylko w tych związkach intymnych, ale też w tych szeroko pojętych. Zresztą jest tu dużo harmonii, pomimo tego pośpiechu, który się tu ujawnił na, na stole. No i jest tutaj jakaś zmiana w materii. Mamy tutaj wieżę, tu gdzie mamy monety, więc wygląda na to, że może tutaj czynnik zewnętrzny spowodować, że właśnie będziecie musieli bardzo szybko reagować. Będziecie musieli coś tutaj zrobić, ponieważ to jest tak jak piorun strzela i nagle trzeba na następny dzień tutaj sprzątać, czy po nawałnicy wszystko zbierać i porządkować. To tak tutaj coś to się kreuje tu. Może to być w finansach jakaś sytuacja, w której będzie ogromna zmiana, w sensie takim, że będziecie może zmieniać pracę i iść, czy może już zdecydowaliście, albo będziecie szybko decydować na tą zmia- decydować się na tą zmianę. Generalnie czas, jak mam wrażenie, przyspieszył i wszystko dzieje się jakoś tak dosyć szybko. Nieprzewidywane, nieprzewidy-, nieprzewidywalne sytuacje się zdarzają, a szczególnie z tym, z tą pandemią. Co chwilę jest jakaś zmiana albo w przepisach, albo w podróżach, albo w pracy, albo w, w zasadach. Także to może dotyczyć zwykłych właśnie takich sytuacji, gdzie trzeba będzie się dostosować do przepisów. Albo tutaj będzie coś związane z materią, czyli trzeba będzie odbudować swoje imperium, w sensie odbudować sytuację finansową, albo zmienić w ogóle sposób zarabiania.
Taki tutaj może być jakiś przypadek we wrześniu dla Was, bliźnięta. Tutaj mamy pazia w nadziejach i obawach. I ten paź, on y, mówi o tym, że jest tutaj na czym, z czego budować, w sensie takim, że można tutaj coś zacząć od początku, tu się może coś wymanifestować i macie nadzieję, że to coś nowego idzie, że tu możecie coś zbudować e, takiego namacalnego. To jest też, mm, to jest też e, manifestacja e, w, na planie ziemskim. Paziowie są wszyscy w Malkut, więc tutaj mamy możliwość takiego namacalnego dotknięcia czegoś jako nadzieję. Obawa, no, że idzie właśnie coś nowego, właśnie związanego z materią, bo tutaj tak to jest pokazane. I trzeba do tego podejść w, w taki harmonijny sposób, patrząc na te dwa kielichy. Trzeba jakby, jakby wybrać, czy zdecydować się na to, że tutaj podejdę do tego w sposób bardzo spokojny i próbować nie reagować bardzo, bardzo tak emocjonalnie, czy bardzo tak pośpiesznie, tak? Bo ten rycerz właśnie, tak jak na początku wspominałam, ma tendencję do takich szybkich reakcji i czasem to, to jest dobre i zależy tylko o co chodzi, tak? Więc zwróćcie uwagę na kontekst, kiedy reagować szybko, kiedy to jest dobre dla mnie, a kiedy powstrzymać się od takich szybkich reakcji i raczej przemyśleć. Zobaczmy, co jeszcze tutaj mamy. Koło fortuny. Tak jakby los miał tutaj duży, kolosalny wpływ na Was we wrześniu. Wynikiem jest los, tak? Czyli koło fortuny, które właściwie nigdy nie zatrzymuje się. Ono się kręci i to jest tak, że cały czas następuje zmiana. Ten czas przepływa i ta zmiana jest nieunikniona. Zmienia się nasza skóra, zmienia się nasz wygląd. Wydaje się, że wciąż wyglądamy tak samo, a jednak nie. Więc ta zmiana będzie na Was wpływać we wrześniu. Będziecie chcieli od czegoś uciec albo odejść. Ta wieża tutaj też może mówić o tym, że tutaj będzie trzeba naprawdę się wysilić i może to być szok dla, dla niektórych z Was. No dobrze, to wracam do czytania, ponieważ jakby jest taka, taki moment, że jeśli robię czytanie, to nagle mam tutaj ludzi, którzy dzwonią. Chciałam właśnie dociągnąć tutaj karty i zobaczyć, dlaczego mamy tutaj króla buław, który siedzi właśnie w relacjach. Kto to jest i dlaczego tutaj się usadowił? Jak to wygląda? Hmm.
Dla niektórych to może być ktoś, kto mm, pojawi się w waszym życiu, tak? Będzie to ktoś, kto pozwoli wam odejść od, od bycia samotnym. Bo mamy tutaj jako kartę wyjaśniającą mamy pustelnika i pustelnik mówi o tym, że tutaj chodzi o mądrość, o właśnie takie, takie wyjście ze swojej skorupy, czy wyjście ze swojej jamy jaskini. Dla innych to może być sytuacja, że tutaj właśnie trzeba bardzo mocno sięgnąć do swojej mądrości i do tych swoich doświadczeń z poprzedniego życia, żeby tutaj poradzić sobie też z tą wieżą, tak, ze zmianami, które nadchodzą, żeby tutaj móc wyruszyć w podróż. To może być ktoś, kto Wam pomoże też w podejmowaniu jakichś decyzji, jeśli trzeba będzie jakiekolwiek podjąć. Jeszcze tak, wieża. Co tutaj ta wieża przynosi? No jakąś nowość. Tutaj jakieś będzie wentylowanie, coś tutaj, jakaś prawda wyjdzie na jaw. W sensie takim um, prawda o finansach, o materii. Coś tutaj gwałtownie się będzie zmieniać i pokazał się ten paź mieczy, który, który chce dojść do prawdy właśnie, do odkrycia tego, jak wyglądają tutaj, jak wygląda moja sytuacja finansowa, czy jak wygląda w ogóle sytuacja materialna. Być może zmiana na coś zupełnie innego. To jest też informacja, którą możecie otrzymać, która do Was przyjdzie, bo tutaj macie informacje, które przychodzą. Tak jakbyście mieli tutaj odkryć sedno problemu albo w jaki sposób tutaj odbudować. Karta Koła Fortuny, ona najczęściej pokazuje się w czytaniu i mówi, bo to jest pozytywna karta, że tutaj idzie coś na Waszą korzyść. W sensie takim, że nawet jeśli tutaj będzie jakaś zmiana gwałtowna, to ona niekoniecznie znaczy, że będziecie tutaj w jakiejś zapaści. Raczej powiedziałabym, że tutaj będzie sukces, ponieważ karta, która mówi o tym, co nadchodzi, to jest właśnie sukces, to jest przeprowadzka, to jest um, wyjazd bohatera. Tutaj chcę, żeby to było, o właśnie. E, więc tutaj chodzi o to, żeby być tym bohaterem dla siebie, żeby wybrać to, co dla Was jest właściwe. Um, I jest tutaj dużo działania i dużo akcji, czegoś, co musicie, jakby co wymaga i, i wymusi na Was tutaj świat czy los.
Ale to nie jest nic złego. Tutaj jeszcze pod spodem pokazała nam się karta zmartwychwstania, czyli mamy rezurekcję. Coś się tutaj nowego szykuje. Gdzieś tutaj w, w tym, w tej całej atmosferze dookoła Was może się pojawić taka szansa na zupełnie nowe życie. Być może warto do niego pędzić, ale to już każdy indywidualnie będzie czuł. Albo właśnie wygrać na loterii i, i to wtedy zmieni kolosalnie wasze e, tutaj e, życie. Takie mam wrażenie. Oczywiście w zależności od tego, jaka suma będzie wygrana. Ok, na zakończenie jeszcze tutaj e, mamy kartę wyroczni i zobaczymy, jak ona podsumuje to czytanie. Jaka tutaj jest informacja. Hmm, tutaj mamy kartę numer osiemnaście. Po skróceniu albo patrząc na kartę osiemnaście, to mamy księżyc, tak? A patrząc po skróceniu, to mamy pustelnika. Obie karty są dosyć ciemne w tarocie i mówią o tym, że tutaj coś jest niewidoczne. A tytuł na karcie mamy takie doświadczenia. Doświadczenia, które są skarbem. I tutaj myślę, że bardzo mocno chodzi o to, żebyście czerpali ze swoich doświadczeń życiowych, <clears throat> z tego, co Wam podpowiada intuicja, żebyście mogli dalej tutaj podążać w życiu, żebyście poszli za głosem, który słyszycie wewnątrz, nie, żeby nie dać się <clears throat> wpływom i naciskom, tak? Bo czasem <clears throat> taka informacja, która przychodzi z ośmiu buław, mówi o jakimś nacisku. Przepraszam, coś mi w gardle właśnie nagle się stało. Właśnie może po popiciu trochę lepiej. No i chodzi o to, żebyście tutaj nie popadali w jakieś e, czarne myśli, bo jest tutaj na czym budować, jest tu harmonia. Są dwa kielichy, które mówią, że będzie harmonijnie, tylko musicie e, tak jakby poczuć w sobie tą mądrość, sięgnąć do tej mądrości, żeby zobaczyć, że z każdej sytuacji jest wyjście i ta sytuacja, która jest, ona może Wam przynieść rozwiązania życiowe, takie, których się może nie spodziewacie. I być może właśnie uwolnienie od tych manipulacji, zależności i tego nacisku właśnie, który czasem jest ze środowiska. Wygląda, że będziecie zwycięzcami we wrześniu i pokonacie to, co stoi Wam na drodze. Tutaj ta karta jeszcze, ta autorka pisze o tej karcie Wyroczni, że jest to patrzenie do przodu, gdzie nie widzimy, co, co przychodzi, ale tutaj cały czas gdzieś czujemy za sobą tą przeszłość, która jest w nas. To może być taka nostalgia, tak, żeby zostało to, co było, ale z drugiej strony jest jakieś ciśnienie, żeby iść do przodu. Ona trzyma tutaj, ta kobieta, obiema dłońmi tego balon, tego, ten balonik, który właśnie podnosi ją gdzieś tam w, w chmury. I te chmury to one mogą przypominać właśnie jakieś takie stare rzeczy z przeszłości, które chcemy zatrzymać na zawsze, może zapisać sobie nawet. Ale ta przeszłość nigdy nie definiuje nas, tak? To nie jest definicja nas samych. Ta przeszłość to są doświadczenia, które możemy wykorzystać w obecnym życiu. I chodzi o to, żebyśmy byli naszym, naszym um, najlepszym wizerunkiem dzisiaj. Te doświadczenia możemy oczywiście i tą przeszłość zachować w nas samych i pamiętać o naszych bliskich, którzy odeszli, i o przeszłości, o poprzednim życiu. Natomiast patrzenie do przodu i w przyszłość i poczucie, że jesteśmy tutaj po to, żeby na tej ziemi zbierać doświadczenia, to jest coś ważnego, o czym należy pamiętać. Także nie dajcie się trzymać przeszłości, po prostu zachowajcie te najcenniejsze wspomnienia, które ma, mają Wam pomóc w obecnym życiu i, i w pójściu do przodu. No i tak to tyle na dzisiaj i na czytanie wrześniowe. Życzę Wam wszystkiego dobrego, pozdrawiam i do usłyszenia w następnych czytaniach.